Siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Znajdujemy się, tak naprawdę widzicie czarny ekran, ale dzisiaj króciutki film, w którym sobie chwilę porozmawiamy. I dzisiaj film, jak widzicie, koniec wakacji, bo to nagrywam wieczorkiem w ostatni, w ostatni wieczór wakacji. Napiszcie mi w komentarzu, jak wam zleciały tak naprawdę sześć miesięcy wakacji, bo liczyć tego koronawirusa. Napiszcie, jak wam to zleciało, jak wam leci życie, no bo mi szczerze mówiąc te sześć miesięcy leciało naprawdę bardzo szybko i bardzo dobrze. No niestety trzeba zaczynać szkołę, niestety tak przyszło. No ja akurat idę do siódmej klasy, więc się no będzie trudno, ale według mnie, jak chodzi o rozpoczęcie roku szkolnego, to z kilka tygodni pochodzimy, potem znów będę lekcje, no nie wiem, tak jest, taka jest moja wizja, no bo nie lubię chodzić do szkoły. No i co, piszcie w komentarzu, jak, to, jak ktoś jakiś fajny temacik zacznie, to ja też chętnie porozmawiam sobie z nim w komentarzu. Więc co, dzisiaj mamy wieczór, już dwudziesta pierwsza dwadzieścia, życzę wszystkim miłego wieczorku, miłego spędzenia tego, tej ostatniej, ostatniego wieczoru wakacji. I teraz chwila ciszy.